Po środku.
Naciśnij sprzęgło, nie, po lewej stronie.
No nacisnęłam. <laughs> Już jest naciśnięte.
Tak? Ale puść hamulec. Całkiem puść, nacisnij sprzęgło, zmień na jedynkę.
No jest, tak.
I teraz pomału ruszaj, tylko pomału. Po prawej masz gaz.
Czekaj. Uuu.
Pomału. Naciśnij sprzęgło.
I...
No i teraz naciśnij sprzęgło. I puszczaj pomału sprzęgło. Nie naciskaj gazu, tylko puszczaj sprzęgło, tylko nie za bardzo.
Kurwa! <laughs> Nacisnąć sprzęgło.
Dobra, Ola to 3 razy próba.
Do trzech razy próba.
Naciśnij sprzęgło, ale nie ruszaj.
Sprzęgło.
Wrzuć jedynkę. I teraz pomału. Gaz też naciskaj pomalutku. Ola, znowu hamulec! Ola, dobra, i teraz naciśnij sprzęgło, jedź, naciśnij sprzęgło, puść gaz, naciśnij sprzęgło.
Sprzęgło po lewo.
I teraz jedź. Puść sprzęgło i jedziemy. O kurwa.
Ej, no nie!
Nie za szybko, dobrze, szybko, no nie za wolno.
Dobra.
Teraz mam dwa na końcu, musisz się trzymać. Tylko kurwa, Ola, hamulec jest
らっしゃい。お待ち どうさま。喧騒まみれこの街の 演奏 玉そのまま一度ついておいで。
Nie patrz się na mnie!
世界中魅了するほどに。